Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej serii Tails of Iron. Gra typu Metroidvania w jakichś tam nawiązaniach do Souls-like'ów. W języku polskim jest język właśnie polski do wyboru. Zmniejszyłem trochę dźwięk, żeby w miarę było mnie słychać. Sterowanie to w miarę gry, będziemy się go uczyć. Zaczynamy grę. Zapis. Ja już co prawda tam zaczynałem tę grę, żeby tak zobaczyć w ogóle, czy jest język polski i jak to wygląda.
For centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions.
Dobra, posłuchajmy.
Peace was only ever short-lived. Until finally, a young monarch rose to power. King Rattus, first of his name, unified the rat kingdoms under one rule, repelling Greenwart and his kind back to the putrid swamps from whence they came. Crops prospered, families flourished, and the magnificent Crimson Keep climbed ever higher toward the sky. But as time passed, King Rattus the Savior grew old, and the kingdom vulnerable once more. His people grew anxious, some claiming to perceive a faint odor in the air. Greenwart had returned with a ferocious vengeance, amassing an army of unfathomable scale. He burned everything in his path towards the Crimson Keep. King Rattus gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown. He had little hope wielding a sword. So it was decided the crown should pass to Whiskers New. Arise, young prince, for the kingdom needs a hero. And so, your tale begins. When his squire woke him with this god-awful noise, the young prince was dreaming about this day, just like he had for months. Now it was here, he better be ready.
I tak się zaczyna gra. Tak się zaczyna gra w takiej stylistyce ręcznie rysowana. Ten nasz przewodnik w ten sposób też z nami rozmawia. Takim głosikiem myszy. Mia, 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 mia. Pokazuje na obrazkach, co mamy w następnej kolejności zrobić. Czyli teraz podejść do szafy, nacisnąć kwadrat i tu jest nasz główny bohater, nasze statystyki, które się nazywa nasz bohater Reggie. Obrona, waga, odporność przeciw żabom, przeciw mozim, przeciw kretom, przeciw czerwiom. To pewnie będą nasi przeciwnicy. I tu mamy hełm, zbroja, tarcza i jednoręczna. Miecz. Pokazuje nam, że jest cięższy, ale mocniejszy, więc nie wiem, na jaki to będzie wpływało topór, włócznia, czyli to bronie, które będziemy mogli zdobyć. Hełm, lekkie, średnie, ciężkie. Na tej samej zasadzie odporności, no i mamy tylko do wyboru opaskę. Fajnie, że to średnie, ciężkie nie mamy. Fajnie, że ubiór powoduje zmiana ubioru. Popatrzcie, mamy odporność przeciw żabom, a to odporność przeciw żabom mega duża. Praktycznie 100%. Ciężkie, średnie. Właśnie fajnie, że jak coś ubieramy, to to powoduje zmianę w naszym przypadku. Obrona. Średnia. Większa obrona, ale większa też waga. Powinno to wpływać, tak jak w innych Soulsach, na sposób, na jego przewroty. I nawet fajnie, bo nie trzeba za bardzo się... O, naciśnij. Mapa. Szkarłatna twierdza. Mamy iść do króla. Mapa wygląda tak. Nie wiem, czy to jest cała mapa, ale chyba tak. Wszystkie miejsca, do których będziemy mogli dotrzeć. No zobaczymy, czy to jest... Chociaż nie, bo tam na górze jest Szkarłatna Twierdza, więc czy to jest tylko Szkarłatna Twierdza? Jeśli tak, to to jest dość duża mapa. Tu jeszcze nic nie ma. A to są nasze statystyki.
If he'd known how unlike a dream today would be, he might have stayed in his bed.
Podobają mi się gry. A co tu mogę zrobić? Aha, tu jest taki save. Podobają mi się gry w ten sposób zrobione. O, wyszedłem. Czy tu mogę się przeglądnąć? Nie, po prostu posłuchać ptaków. Być może z czasem będzie można coś tu zrobić. A tu jest szafa, dobra. Gry ręcznie rysowane.
Okej, czyli mamy tu już trochę mapy odkrytej. Mamy iść dalej do króla, więc pójdźmy do króla. Tam są na dół schody. Ale my mamy iść za naszym giermkiem. Na dół, dobra. O, jest tu mistrz. Save. Ten zielony pasek. Zielony pasek to jest nasze zdrowie. Słońce wstało. Nowy dzień. A, musisz iść potrenować. Jesteś przecież królem. Znaczy księciem. Coś musisz zjeść, nabrać sił. I do tablicy zadań. Wziąć zadanie i je wykonać. Tak sobie myślę.
All the prince had ever wanted was to prove worthy of his father's crown. He might be the smallest brother, but if he was prepared, he thought he had some small chance.
Okej, musimy się teraz przygotować. Gdzie jest nasz... Dobra, możemy to nagrać, żeby nie powtarzać, gdyby nam się coś przytrafiło. O! Panie przewodniku! A, idź, zjedz, dobra. Kuchnia. Nie mamy składników.
Reggie's brother, the chef, offered a fine menu, but after Dennis had eaten, there was no food left. Chef would need new supplies from the cellar if Reggie wanted a decent breakfast.
Czyli z piwnicy... O, jak fajnie mapa wygląda. Jak całkiem inaczej ta mapa wygląda już, gdy jest tak pokazana niż w tych poprzednich grach kilku, które grałem niedawno. Mamy iść do piwnicy. A, okej. Skok. W ogóle cios mieczem. Obrona tarczą. Obrót.
A jest taki obrót i takie przesunięcie właściwie. Dobra, co tutaj mamy? Korzeń, pożywna podstawa wielu szczurzych dań. Kucharz może wykorzystać go w swoich przepisach. Aha, ogólnie z początku filmu, no musimy pokonać żaby, bo ponownie zaatakowały nasze królestwo szczurze. A tu? Świeże, godne króla czerwone jagody. Kucharz może wykorzystać w przepisach.
The bard had found the last of the summer raspberries in the bare basement. The bard was quick to offer one, even though they weren't his.
I woda. Świeżo nabrana woda. Kucharz może wykorzystać ją w swoich... Aha, i teraz pokazuje nam, gdzie mam iść. To też fajnie. Pokazuje tutaj strzałkę, że można iść tam dalej. Strzałkę, kreseczki, ale trzeba mieć klucz. Wracamy do naszego brata kucharza. Brat Reggie'ego. Nie było powiedziane, jak ma na imię. Nie chciałem tutaj pójść. Okej. Zabieram 3 składniki, a ty otwórz książkę i naciśnij X.
If he had the ingredients, his brother, the chef, would make you a feast fit for kings. Or so he says. Reggie only ever gets his brother Dennis's leftovers, so he wouldn't know.
Ale tak jedna sprawa mnie zastanawia, bo wydaje mi się, że na początku było powiedziane, że on jest księciem. Więc brat księcia jest kucharzem? Tu na górę. Okej. Idź do tablicy zadań. Kowal. Wytwórz. Przechowaj. Wyposaż. A, taki kask możemy zrobić. O, już jest, że jestem za ciężki. No dobra, zrobimy tak. Zobaczymy, na co to wpłynie.
His brother, the smith, could forge armor and weapons to see off any enemy. He'd make some for Reggie, if the young prince could find blueprints for a rat of his stature.
Chyba jest tak, że wszystkie szczury to są bracia.
I do tego jest brat Reggie, brat kucharz. Szkolenie z kukłą. Trochę małe są te literki. Jak ktoś ma jakiś duży telewizor, to trzeba się naprawdę przychylić, przy co? Przysunąć? Nim rozpocznie się próba, Reggie musi się rozgrzać. Kukła treningowa nie powinna mu sprawić dużego kłopotu. Czerwonych ataków nie można odbić, żółtych uniknąć. Zadanie poboczne rozpoczęte. Ciekawostka. Następca tronu. O Jezus, jakie to małe. Król Szczurzak ogłosił, że jest gotowy przekazać koronę. Reggie musi przygotować się do próby walki, w której zmierzy się ze swoim bratem Denisem. Zwycięzca zostanie nowym monarchą. O kurde. Trzeba będzie wygrać. Dobra, a to drugie zadanie? A, to ta kukła. Z bratem Denisem. No dobra, to trzeba potrenować. Początki zawsze są trudne, więc... Jak jest atak?
His eldest brother didn't think Reggie could hit a target, even if it was standing still. But Reggie had been training hard. Freshly squeezed bug juice, drink of champions. Nothing better after a long fight.
Sok z robaków. Podobnie jak w poprzedniej grze Fist Forge in Shadow Torch mieliśmy sok z marchwi. Tak, tu mamy świeżo wyciśnięty sok z robaków, tylko żeby jeszcze ktoś powiedział, jak to się bierze. R1.
The training dummy's red attacks were too strong to block. It was fast, but Reggie could be faster. Not even Reggie could dodge the dummy's yellow attacks. His only hope was to parry with his trusty shield.
Ok, L2 i potem R2.
The dummy's final attack shook the ground. Reggie would need to dodge to remain unscathed.
Chyba zrobiłem unik.
O, zaliczyło. Ciach, ciach, ciach. Nawet nie zauważyłem, że tam w tle pokazuje nam, że przeszliśmy te próby. I co, mam go pokonać na amen, czy co? Nie ma żadnego punktu życia, więc R1. Trzeba było przytrzymać R1. Teraz mam sok, który powinienem wypić. Ok, L1 pije sok. To jest mój brat Denis. Great job.
Dennis was impressed. If Reggie could just grow another couple inches, he might even have been worried.
No ale muszę opanować te właśnie odbicia, bo przy walce z Denisem to nie będzie takie zadanie poboczne ukończone. I teraz jak tu podejdę, to szkolenie z kukłą w nieskończoność można robić chyba, tak? Mieszkańcy ściągnęli z całego królestwa, by zobaczyć, kto zostanie nowym królem. Oj, oj, oj. Dobra. Mapa. No wiem, że mam iść tam, ale tutaj nie ma jakiegoś teleportu. No sam koniec. To zanim do niego dojdziemy. Chopie. No i fajnie, bo tutaj będzie widać, gdzie co jest, gdzie jest kukła, gdzie jest coś. Na razie wychodzimy stąd. Tu nic nie ma. Tu.
A co jest? A tutaj coś jest. Nie. A na mapie... Być może tu kogoś kiedyś spotkamy, ale nie teraz. No to zróbmy sobie szybki save. Króla już nie ma. O, chyba to jest dobry kierunek naszej wędrówki. Tu do góry można wejść. Czy to jest jakieś odblokowanie przejścia? Nie. Pewnie przedtem były te schody w dół, tylko ich nie zauważyłem. Szkarłatna twierdza. Jest nasz pomocnik. A, wyciągnij broń. A, szybki, szybki obrót z tarczą. Dobra, ale to... Patrzcie, jak to fajnie wygląda.
Reggie'd never seen the Crimson Fort so full of ratfolk. The whole kingdom was there. Some even cheered for him. But the king had let his eldest brother lead the procession.
Też potrzebny klucz. Co oni się tak cieszą? Sok. Uzupełnienie i tutaj uzupełnienie. Ławeczka. Już słychać muzykę. <laughs> Idź tam, spotka cię tam szczęście. No i dobra. Walka z Regim. Blokada, uderzenie i obrót.
If he was scared, he wasn't showing it. He was going to show all of 'em what he was made of. If nothing else, this'd be no easy win for Dennis.
Brat Denis, kapitan Straży Królewskiej. Może być tak, że nie mam szans, żeby go pokonać. O, dobry jest. Bracie Denis. Jest pierwszy cios. No nie jest tak źle. Zmęczył się. Ło! Dobre to było, bracie Denis. Chciałem go odbić. <clears throat> Soczku. Aha, bo żółtego nie można. Okej. Nie mogę się przyturlać. Taki zrobiłem unik. Oj ty, bracie Denis. Czy ja tutaj mogę z tarczą? Jest, bracie Denis. Czy nie można z tarczą zblokować to? Uczyłeś mnie, chłopie, no to teraz cierp. Za późno. Dobrze. Oj, to nie jest blokowalne. Zmęczył się, kurde. Bracie, bracie. Nie tak. A, można się wyuczyć.
R3. To był finisher. Ale wszyscy wiwatują na cześć nowego monarchy. Podejść do króla.
He'd done it! He'd proved himself a worthy heir to his father's kingdom.
O kurde. Wielki ropuch.
His dream was about to come apart.
No chyba nie teraz, boss. Nawet nie mogę do niego podejść. Okej, jeżeli mam z nim wygrać, to na szczęście nie. No bo jakoś to... Zresztą to pewnie jest Co tu się stało? A, dobra. Podnosi się.
The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn, finding he had neither a crown, nor a kingdom, nor a father.
Okej, i teraz będziemy dopiero zbierać to wszystko. A tu mogę wejść? Wszystko od nowa będziemy zbierać. Całe wyposażenie.
He needed a place to recover, somewhere to make a plan.
Na przykład tu, na ławeczce. Flaszeczka wina. O, już jest pan żaba. Okej, czyli trzeba się nauczyć tego szybkiego obracania z tarczą, bo póki co Nie wiem, czy to jest taki dobry. Dobra, na razie wyposaż, wszystko wyposaż, człowieku, musisz być mocny. Czy ten atak pod R1 to jest taka dobra rzecz? Strzały. Strzały zebrałem, a łuk? A, tu mamy ławkę. Dobra, myślę, że tutaj skończymy. Jakoś tam fabularnie mamy to. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii.